Yo, siemano, ja jestem Tomek, dziś na moim kanale gramy w... Nic, gramy w Minecrafta. Będziemy się nawalać, bo obiecałem, że na dziesięć subów.
Tak.
Przepraszam, że tak późno, ale co się stało? Eee, miałem operację oka.
Tomek zapomniał
No.
o swoim kanale.
Tak. E, będziemy się nawalać na łonie natury, bo tu jest ładnie, okej? E, więc bierzemy itemy i bierzemy tylko jeden enchant i jest super, okej?
Okej.
Dobra. Więc Dominik, wywalaj tam, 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 tam. Tam. <laughs> Nie aż tak daleko.
A, zgubiłem się. Sorry. Mam mapę, dobra.
Jak coś?
Jest.
E, no i bierzemy itemki. Bierzemy oczywiście tak, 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 e, tak, e, tak, dobra, ja już jestem gotowy.
O nie, ja sobie muszę zmienić polski. <laughs> Czekaj.
No, ja na nic nie będę czekał. Jak pamiętaj, możemy brać tylko jeden enchant. Schowaj sobie do, najlepiej itemki do, sk- do skrzyneczki. E, N, N.
Się ładuje.
Jak się pisało enchanting table? Dobra, już wiem jak. Napiszę stół.
Nie wiem sam.
Napiszę stół. Już.
Ale czekaj, jak ty chcesz enchanting table? Po co?
No, no bo przecież możemy, bo przecież możemy enchantować na jeden enchant, przecież itemy. Wytyfy.
A no tak, zapomniałem.
No właśnie. Ja se, ja se wezmę coś ciekawego.
Dobra, mam. Zaklęcia.
Tylko ja nie wiem, jak to się nazywa.
Ostrość szerokie.
O, dobra, to jest przecież zamknięte. Właśnie, przecież kowadło jest lepsze.
Ej, no tak.
Wytyfy. Przecież mogę wziąć kowadło. E, I co ja miałem wziąć? Albo w sumie to niepotrzebne mi. E, jak się nazywa ten enchant? Kurde, zapomniałem, jak się nazywał ten enchanting.
Ale do czego? Ja ci powiem.
E, nie, nie powiem ci. Dobra, wezmę sobie to.
To czyli, że jeden enchant na przykład na zbroi, tak?
No, na mieczu także. Na, na wszystkim możemy mieć i tylko jeden enchant. Pamiętaj, nie bierz elitry i tego, bierz tego.
Dlaczego?
E, I jeszcze totemu.
Okej, okej.
Ym, dobra, ja sobie to skopiuję.
O, jest, dobra, o to mi chodziło. Dobra, ja już sobie zenchantuję, dobra.
Dobra.
Ja sobie to od razu schowam. Wezmę sobie to. Przepraszam. Dobra, tak. Ej, to by było takie śmieszne, jakby ktoś sobie wziął strzały leczenie.
Mhm.
To by było bekowe. Mm, dobra, bierzemy to. To, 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 dobra, to jest bardzo dobre. Podoba mi się. Yy, dobra, i bierzemy teraz yy, w ogóle. Yy, okej. I teraz sobie weźmiemy. O nie! Ja też chcę to. W sumie. Gorący towar. Co to może być? Dobra, co ja jeszcze mogę wziąć? Hm.
Czekaj, a enchant, enchant na łuk wolno, czy nie?
Aha, tak, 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 można. Weź sobie jak coś pięć koksów i weź sobie stak najlepiej mięska, ale podczas walki nie jedz go. Znaczy możesz w sumie, ale kumasz. Znaczy no w sumie możesz. O. O tak, o tak, o tak, o tak. To mi się podoba. Dobra, bierzemy oczywiście bruk. Weźmiemy sobie tak z dwa staki i kilof, nie zapomnij. Żebyś mógł wykopać. To. No. E, więc weźmiemy sobie, jak już mam w sumie takie, co ja bym sobie mógł jeszcze wziąć? Hmm. Wiem! O, właśnie o tym, o to mi chodziło. Jakby ktoś nie wiedział. Jezu, to mi to, to już mi dużo zajmie. Dobra.
Ale już tu ciemno. Dobra, dobra. Enchantujemy sobie wszystkie itemki. Żebyśmy mieli... Dobra, w ogóle muszę napisać time set day. Znaczy nie muszę, ale... No, naprawdę bardzo dobra. Orto. Dobra. E, weźmiemy sobie U. A nie, tu z Epic Gamesa. Dobra, co ja jeszcze bym mógł wziąć sobie poza tym? Wiem co. A właśnie, wy tu widzicie co.
Nie wiem, ja chyba nawet jestem gotowy.
Dobra. Ja jeszcze nie.
Ciekawe, że wziąłeś to, co ja myślę.
A co wziąłeś? To co myślisz? Dobra, to możemy chyba zacząć.
Czekaj, czekaj, a ender perły można, czy nie?
Mhm, można. Dobra, możemy chyba brać już swoje itemki, tak, tak ci powiem. Dobra, ile to już trwa? Tak mnie zastanawia po prostu. siedem minut się zbroiliśmy. To nie aż tak dużo.
Dobra.
Dobra.
Czekaj, ja się ubiorę.
Ja też.
Dobra.
Dobra, ja sobie...
Czekaj.
Najgorsze będzie mi to poukładanie, bo ja naprawdę mam sporo itemów. Jak coś już wyłączamy game moda, wyłącz sobie game moda.
Dobra.
Jak włączysz game moda, to to będzie chyba dysfal... Taka dyskwal... Dysfal... No po prostu odpadasz. Nie, bo nie chce mi się tego tłumaczyć.
Okej. To co?
Czekaj, jeszcze nie.
O nie, zapomniałem o tym. Dobra, walić.
A o czym? No już możesz mówić w sumie o czym.
Starczy.
A ja sobie wziąłem.
Dobra, mam przeklapane.
Dobra, ja sobie, ja sobie wziąłem, więc dobrze, Tomek.
Nie no, zapomniałem o mięsku, jestem debilem.
Dobra, wiesz co? Ja, dobra, niech ci będzie. Czekaj, bo w ogóle mi tu coś... Bo mi w ogóle to... Niech ci... Dobra, wejdę, wejdę na game... Dobra, wiesz co? To, to nie będzie dyskwalifikacja z powodu tego, no bo ty nie masz mięsa i nie masz jak w sumie się leczyć.
No.
A ty wziąłeś złote... Ale wiesz o tym, że złotych jabłek nie można brać? Tylko...
A, koksu, koksy miałem wziąć.
No, koksa nie jest złote jabłka.
I
Złote jabłka nie, tylko koksy. Nie.
to mogę sobie wziąć, czy nie?
Tak, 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 możesz sobie wziąć.
Mm. Co by jeszcze tutaj sobie wziąć?
Dobra.
Bez, myślę, że na razie wymieniłbym to. Um, dobra, weźmiemy to. Tak. Tak, tak.
Dobra.
Jezu, ale ja tu układam <laughs> wszystko. Dobra, myślę, że zaczynamy.
Dobra, dawaj.
Trzy, o nie, w ogóle nie to. Trzy, cztery. <laughs> Oż ty! <laughs> Wie, wiesz co, ja wziąłem to samo, tylko ja wziąłem jo, Jola... No, lojalność, dlatego, bo jak grałem już wcześniej z Kamilem, to wtedy mi nie działało.
No bo musisz być na wodzie.
Aha! To nie wiedziałem. To mamy, to dobre miejsce sobie wybrałeś. Ty kurde, kamperze. Ło kurde, klucz, klucz do wygranej Tobiasza. No super, podpaliłem się sam.
Co ty zrobiłeś?
<laughs> Wiem, no nie wiem. Zrobiłem coś głupiego. Ty wziąłeś normalne strzały?
Mm, tak, zapomniałam w ogóle, że jest coś. Kurczę, bo ja gram tak jakby na kompie, a na laptopie miałam wszystko ustawione.
Co uciekasz już? No nie, no odsuń się. No co ja jeszcze zrobiłem? Ej, naprawdę, to będzie ciężko. Ciężko trochę.
Ale ty cień! Siema, co, co tam? Co? A gdzieś ty polazł? A dobra, bo ty tą torpedą cały czas wiewasz, Jezu, człowieku. To jest bez sensu, ale... Ale ok. Nie będę wnikał. <laughs> O nie! Ej, nie pal mnie!
Aha, ty masz koksa.
Jezu, ale ty mnie to denerwujesz, jak ty uciekasz. Ej, ty naprawdę przestań grać tak na zwłokę, bo z łuku mnie nie zabijesz. No nie uciekaj! Ej, to czemu to moje trucizna nie działa? Dałem ci truciznę, a to nie działa.
Dobra, pierwszy koks.
Ty pierwszego już koksa jedzie, jesz?
No chodź. No teraz jadłem pierwszego.
Ja, w- ja drugiego. W ogóle nie wiem, dlaczego ja nie korzystam.
Mhm. No chodź.
Okej.
Chodź. O Jezu, laga miałem. No nie!
<laughs> A, mogę, mogę, ej, naprawdę, mogę wziąć w sumie mleko.
Na ile to jest? Dobra, uf.
Co ty z wędki chcesz mnie porobić?
Nie.
Ej, ale mam pytanie, dlaczego moja trucizna nie działa? Na ciebie.
Działa.
Aha, to iks de. Ale co ci to da? Ej, wytyfy. Ej, to jest takie skomplikowane, że ja nie wiem, gdzie ty jesteś. Ale ty do mnie walisz! Uuu. Ale tu ja nie wiem, co się tak powoli dzieje, tak ci powiem.
No nie, laga dostałem. Laga dostałem. Nie gadaj, że mnie zabijesz, bo mam laga. O Jezu.
Ile masz serduszek? Bo ja mam całe. Znaczy bez koksa ogólnie.
O Jezu. Internet jest...
Walka pod wodą! Uuu. Dobra, ja muszę sobie wziąć oddech. O chłopie.
Nie, ty masz fire resista.
Tak, ja mam Fire Resistance koksa.
Nie, to ja mam deada. Nie. O, dobra, spieprzam.
Gdzie ty jesteś? Czemu ja ci rzuciłem w ogóle?
Nie.
Ja ci rzuciłem tobie, rzuciłem ci, co ja ci rzuciłem? Chyba speeda, tak? Tak, rzuciłem, tak, rzuciłem ci speeda.
Chyba.
Bo nie mam tej potki.
Rzuciłeś mi regenera... Nie, rzuciłeś mi tego. Regenerację.
Nie, ja mam regenerację, a ja miałem speeda e, i regenerację. Ej, czemu mi lawa znikła?
No bo takie bugi są. No gdzie uciekasz? No kurde, no.
Dobra, mam lawę.
Nie, o zaraz.
Czemu to tak wolno leci?
To chodź tu.
Nie. Idź sobie. Idź sobie.
Nie.
Jezu, odejdź. Aleluja, ksiądz się wuja. Będę cię bił jak golema.
Co jest?
Będę cię bił jak golema. No co? A wcześniej tak do mnie podchodziłeś. Cykasz się?
No ej, no nie bądź spamerem!
No chodź tu.
Ej, czekaj chwilę, czekaj chwilę, czy chwila. Czekaj, muszę wpisać time set day. Chodź tu, szkielecie!
No Jezu.
Robię coś śmiesznego, tak ci powiem. Chodź, gdzie jesteś?
Wędka mi nie będzie potrzebna.
Chciałeś się do mnie pe, te, pe, tepnąć? <laughs> Gdzie? No chodź. O kurde.
A, kurde, mogłem wziąć sobie T N T.
A co ty do mnie ze śmieszek masz?
Gdzie ty uciekasz? O kurde, o nie.
Ło. A. Ej, szybko! Jest! Jest! Miałem dwa serca! Czekaj, ile ten odcinek trwa?
Co? No, szybko.
Dobra, wiecie co? To już chyba będzie koniec odcinka. Druga część.